Spotkałam wczoraj gościa w metrze. Powiedział, że można coś dorobić, więc jestem teraz tutaj. U nas to się mówiło raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. A nie takie laserowe pierdoły. Słuchajcie, doszło mnie takie info, podobno są tu niezłe nagrody. Dzisiaj plus 50 tysięcy. Już tęsknię za ziemniaczkami ze schabowym. Jak przyjadę, to od razu je ugotuję. Kurczę, trudna to jest, ale daję radę. Z taką formą to bym zrobiła pyszne pierniczki na święta. Daj babci wygrać, to ci powiem, skąd ten numer 69. A może nie tylko powiem. Może i jestem stara, ale głupia to nie. Ty idź pierwszy, ja za tobą. No i co, dzieci? Emerytura się udała. Zasubskrybuj, jeśli chcesz zobaczyć babcię w przyszłości.